Witajcie moi drodzy kochani Legofani. Dzisiaj już mamy dwunasty odcinek z serii Custom Lego Advent Calendar. Dzisiaj będzie taki, powiedzmy, specjalna budowla, znaczy nic specjalnego, ale będzie trochę większa z tego względu, że już mamy, jesteśmy w połowie drogi do świąt. Bo dzisiaj mamy dwunasty. To co dzisiaj będzie? Mm, dzisiaj mamy ludzika z pilotem. Taki prosty tors, też rodzaj takiej bluzy, prosty ten, klasyczny taki uśmieszek Lego i rozczochrane włosy. Oraz maszynę, którą on steruje, a jest to robot na zdalne sterowanie, który, uwaga, rzuca śnieżkami. Tu ma armatkę na śnieżki. To będzie tak niby jeździło. To jest coś w rodzaju takiego zagarniacza tego śniegu, który posysa to i przerabia w środku na śnieżkę oraz pum wypluwa. Proste kółeczka, z tyłu kółko podporowe. Całość ładnie jeździ. O, pokażę wam. No i, i idziemy tego robota zobaczyć sobie na scence. A tak prezentuje się na dzisiaj nasza scenka i słuchajcie, już nie będę tego opisywał, znaczy będę mówić na przykład, co dana budowla robi, ale już opisywać całej nie będę, bo tego się już widzicie namnożyło, nawet się w kadr nie mieści niestety. Ale tutaj jest owy robot, którego żeśmy dzisiaj wylosowali. Steruje nim tutaj ten, powiedzmy, nastolatek i celuje tutaj w tego mniejszego, który jest odwrócony, bo czeka na to picie. Jak gdzieś się trochę tam się zmieniło ułożenie tych naszych figurek. Czy go zastrzeli, czy nie, to już naprawdę nie wiem, zobaczymy. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie pomysły. A wy chcielibyście mieć takiego robota na zdalne sterowanie, który strzela śnieżkami? Napiszcie mi to. Na razie.